Witam bardzo serdecznie w mojej pracowni. Dawno nie było dłuższego filmu. Jak zwykle natłok prac, który, który cały czas mnie zaskakuje, nie pozwala na nagrywanie dłuższych filmów. Do tej pory wrzucałem tylko jakieś krótkie shorty. A to dlatego, że, że ostatnie moje prace związane z zegarami były bardzo zajmujące mnie i nie miałem głowy do nagrywania kolejnych odcinków. Ostatnie moje prace to oprócz renowacji serwisu mechanizmów to renowacja obudowy. Tutaj jeden z takich właśnie ostatnich moich prac, jedna z ostatnich moich prac, zegar z mechanizmem typu wiedeńskiego, kwadransowy, pozytywką. Najwięcej czasu zajęło mi przywrócenie jego obudowy do stanu takiego, jaki widać, ściągnięcie starych powłok, przygotowanie powierzchni oraz nałożenie nowej czarnej politury. To wymagało dużo pracy, ale efekt jest, myślę, że bardzo, bardzo fajny, ładny. Także będzie cieszył oko swojego właściciela. Dodatkowo jest to pamiątka rodzinna klienta, także myślę, że będzie zajmował honorowe miejsce gdzieś u, w domu klienta. Przed tym zegarem właśnie tutaj, który stoi, pracowałem nad zegarem stojącym. Także duże powierzchnie do odnowienia, duże, sporo napraw drewna, które musiałem przeprowadzić, regeneracja jakichś tam ubytków, ale zegar jest już gotowy, stoi tutaj, nie widać go, jest poza kadrem, ale już czeka na odbiór. A w tym czasie kolejka powiększała się i myślę, że od poniedziałku zacznę brać się ostro do następnych prac, których jest dużo. Klienci czekają, pytają, dzwonią, kiedy, kiedy ich zegar już wróci do domu. No a niestety są to sprawy, które wymagają czasu, cierpliwości, dokładności i tutaj pewnych rzeczy przeskoczyć się nie da. Raczej szybkie, szybkie działania tutaj nie są wskazane, no i nie są tak naprawdę możliwe.
No i przy okazji tego filmu pragnę odpowiedzieć na pytanie, które dość często pada gdzieś w komentarzach czy w innych kontaktach z klientami, a mianowicie jak oliwić zegar? To jest takie pytanie najczęstsze. Moi drodzy, jeśli chodzi o oliwienie zegara, to, to taką powszechną, dobrą praktyką podręcznikową jest to, że nie, nie oliwimy zegara uprzednio niewyczyszczonego. Zegar powinien być zawsze przed oliwieniem rozebrany na części pierwsze, wyczyszczony. Wszystkie stare smary sklejone z brudem, smary, bo to smary, oliwy ludzie różnymi rzeczami traktują mechanizm zegarowy, to wszystko powinno być usunięte, wyczyszczone, złożone w całości i dopiero wtedy nakładamy nową oliwę. Tak naprawdę nie ma sensu, znaczy zegara też się nie oliwi co rok, czy, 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 czy co jakiś tam kwartał. Zegar powinien być, tak naprawdę nowa oliwa powinna być nakładana zawsze tylko i wyłącznie na umyty mechanizm. Także tak mogę odpowiedzieć na, na to pytanie, jak oliwimy zegary. W jakichś tam wyjątkowych przypadkach oczywiście można tą oliwkę gdzieś tam sobie zakroplić, natomiast zgodnie ze sztuką mechanizm powinien być umyty i dopiero po złożeniu już czystych części, czystych kół zębatych, płyt możemy nakładać oliwę. To tak celem odpowiedzi na to pytanie, które, które często w moich gdzieś w kanałach social mediowych do mnie kierowaliście. No i na koniec zachęcam do subskrypcji kanału. Śmiało można również się kontaktować. Dane jakieś kontaktowe dodam na koniec filmu. One są też zawarte w, gdzieś na stronie głównej, czy YouTube'a, czy moich social mediów, także z pytaniami jakimiś odnośnie funkcjonowania zegarów, śmiało proszę się do mnie, można się do mnie odzywać. Ja nie zawsze od razu, ale zwykle, zwykle zawsze odpowiadam na wszelkie pytania, także tutaj proszę korzystać z tych danych kontaktowych do mnie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem.